W nocy z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku rozpoczęło się Powstanie Styczniowe, największy zbrojny zryw narodowy przeciwko rosyjskiemu zaborcy. Trwające do wiosny tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku powstanie zjednoczyło tych, dla których wolność ojczyzny była wartością nadrzędną. Choć zakończyło się klęską militarną, na trwałe zapisało się w historii jako symbol odwagi, poświęcenia i niezłomności narodu. Droga do niepodległości była jeszcze długa. Dopiero w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zakończył się czas zniewolenia i terroru. Dziś, w, ty-, w sto sześćdziesiątą trzecią rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego, po ponad półtora wieku, wracamy myślami do tamtych dramatycznych i heroicznych wydarzeń.
Żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do apelu pamięci, aby w sto sześćdziesiątą trzecią rocznicę rozpoczęcia Powstania Styczniowego oddać hołd bohaterom poległym.
Cześć ich pamięci!